Znajdujemy się na dawnym korycie Plincu, który znajduje się poza suchym zbiornikiem przeciwpowodziowym Racibórz Dolny i to, co z niego zostało. Tak to wygląda dzisiaj. I zobaczcie, jeszcze tylko pudełko po robakach zostało. Mimo że budowa zbiornika się rozpoczęła, jak dobrze pamiętam, w dwa tysiące piętnastym roku, ale to się dalej nie rozłożyło. Jest. Tu jest taki fragment, który wam pokażę. I pójdziemy dalej zobaczyć, co tam jeszcze z tego naszego Plincu zostało. I tu płynie sobie Plinc w kierunku zbiornika zwanego przez nas Nowy Plinc. No i tu miał się znajdować i znajduje się wlot z Plinca do zbiornika Nowy Plinc. Tym rowem miała być, miał być zasilany, a co z niego zostało, to widzicie. Szkoda tylko, tylko tych pieniędzy, co wydali, skoro nikt nie pomyślał, że musi to być zasilane jakoś wodą. A skoro odcięto koryto Plinca, no to skąd ta woda ma płynąć? A to, co teraz wam pokazujemy, to jest wybudowane dosyć dużym nakładem finansowym w czasie budowy suchego zbiornika przeciwpowodziowego Racibórz Dolny Nowy Plinc, na który przenoszono okazy będące pod ochroną i który miał dalej funkcjonować. Prawdopodobnie ktoś zapomniał o jednej rzeczy, że trzeba jeszcze zrobić do tego dopływ. I tak to po prostu zarosło, jest coraz większe drzewa. I nic z pracy tych młodych ludzi, którzy poświęcili tu nie jeden dzień, nie jedno popołudnie, nic nie zostało. I tu wam przybliżę, bo tu widać środek z innego miejsca nowego Plinca rozlewiska.
Ani kropli wody. No bo skąd ma być, jak nie ma dopływu? I wszędzie rosną wierzby, jeszcze trochę to zarośnie i nie będzie śladu. A zobaczcie, nie jest to wcale takie małe, nie wiem, czy to będzie widać, ale jest to dosyć duży spad na kilka dobrych metrów. No a tutaj był wybudowany wylot z nowego Plinca do rzeczki Plinc, która, jak widzicie, jest już po prostu sucha. Jak może być woda w tym zbiorniczku, który został wybudowany? A tu jest stary most na Plincu. Ktoś na dole zrobił rurę przepływową. Most chyba się nie nadaje do eksploatacji. Zasypali, żeby dalej płynęła woda, ale co tu ma płynąć, jak jej po prostu nie ma.